Witamy w Śniadankach w Trójce. Dzisiejszymi gośćmi będą
Sandra Łuj
i pani nauczycielka języka niemieckiego Kamila Matlak.
Zapraszamy na wywiad z siłaczem miesiąca Sandrą Łuj. Więc co się zmieniło w twoim zachowaniu?
Zaczęłam chodzić do szkoły. Nie wygłupiam się już na lekcjach. Tak, poprawiam, znaczy staram się na bieżąco wszystko poprawiać. Zgłaszać się na lekcjach. No, to tyle.
<laughs> Wydałaś już swoje pieniądze?
Tak, wydałam.
Na co?
Na dwie bluzki.
Mam nadzieję, że się opłacało.
No.
Dobra, dziękuję za wywiad.
Zapraszamy na wywiad z panią Kamilą Matlak.
Jako dziecko chciałam zostać weterynarzem. Kochałam wszystkie pieski i kotki, a w liceum się te pomysły jakoś poprzestawiały i postanowiłam zostać nauczycielem języka niemieckiego.
Ile czasu zajęło pani nauczenie się języka niemieckiego?
Języka niemieckiego uczyłam się od trzeciej klasy szkoły podstawowej. Dalej kontynuowałam w liceum, ponieważ jeszcze w tym starym systemie brałam naukę, czyli bez gimnazjum. No i oczywiście na studiach, także myślę, że te 5 lat studiów na filologii germańskiej to było to kluczowe. I języka uczymy się przez całe życie, także nadal to trwa.
Jak pani ocenia obecny system edukacji?
Myślę, że każdy system ma swoje plusy i minusy. Tak jak wcześniej wspomniałam, ja uczyłam się w szkole podstawowej i następnie było liceum, także bez tego etapu gimnazjalnego. Także teraz jest ten etap troszeczkę inaczej to wygląda, ale myślę, że młodzież ma w tym okresie trzyletnim gimnazjum więcej możliwości do rozwijania swoich pasji i zainteresowań.
Ile lat pani uczy w tej szkole?
W szkole uczę 7 lat, miałam roczny urlop macierzyński i tutaj rozpoczynałam również moją pracę, także to jest 7 lat mojej kariery zawodowej.
Jak pani ocenia swoją cierpliwość na lekcjach?
Z cierpliwością bywa różnie, myślę, że to najlepiej powinni uczniowie ocenić, ale staram się do każdego ucznia podchodzić indywidualnie i przede wszystkim cierpliwie. Ale każdy jest tylko człowiekiem, także myślę, że Uczniowie wybaczają też pewne błędy nauczycielom, jak i nauczyciele wybaczają uczniom.
Czy lubi Pani swoją pracę?
Bardzo lubię moją pracę. Myślę, że spełniam się tutaj zawodowo w pracy nauczyciela i również wychowawcy. I mam nadzieję, że ta praca będzie dawała mi dużo satysfakcji jeszcze przez wiele lat.
Jak ocenia Pani staranie uczniów?
Każdego ucznia, tak jak już wcześniej wspomniałam, staram się oceniać indywidualnie. Każdy uczeń, nawet jeżeli się czegoś nauczy, to umie to w inny sposób i myślę, że rolą nauczyciela jest właśnie docenianie wszelkich starań ucznia, czy nie tej docelowo tej tylko wiedzy stricte, ale też i ogólnie zachowania i takiego obycia społecznego.
Dziękujemy za wywiad.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo również.
Zapraszamy na Challenge! Już może Pani zaczynać. Dobrze idzie.
15 sekund.
Dobrze się z nauczyciela pośmiać, prawda?
Ale dobrze Pani idzie.
Spędzicie 4 lata w gimnazjum.
35 sekund.
Ej, później
To jest wiedza wkładana do głowy ucznia.
Tutaj zatrzymać.
Kiedy się skończy czas.
Minuta.
A ile trzeba?
A ile jest czasu?
Możesz kończyć.
Żeby się skończyły.
Stop.
To teraz sprawdzimy, ile Pani zdobyła.
Ile wiedzy zostało włożonej do głowy uczniów?
Tak.
No.
I to będzie
Pani popatrzy.
Troszeczkę zostało.
raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Ciekawe, czy ktoś uzyska taki dobry jeszcze wynik.
I zajęło to Pani minutę i 12 sekund.
Dawaj, Oliwia.
Oliwia niczym pigmej nakłada sobie watę do głowy. 20 sekund.
Dawaj, Oliwia.
35 sekund.
Dawaj, dawaj, jeszcze trochę.
Niczym Madonna z lasów pigmejskich podąża ku końcowi. Minuta, jeszcze 12 sekund.
Dawaj, Oliwia.
Stop!
Już. Dobra, odłóż ją. Dobra. Masz, zobacz. Liczysz.
Więc licz głośno i wyraźnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 3, 3, 1, 2, 33.
Ile miała pani?
Zaczynamy.
I start. Trzymaj jej tą miskę.
Bo ja nie wiem, gdzie jest ta miska.
Oliwia. 15 sekund. Dawaj, dawaj.
Śmieszek widzę.
30 sekund. Oliwia, ona jest...
Czy ja w ogóle coś tu nabieram tą łyżkę?
Tak, nabierasz dużo.
Tak!
Dawaj, dawaj. Dobrze ci idzie. Dobrze, dawaj.
12 sekund jeszcze.
I stop!
Dobra, teraz już miska ciścielka i chustę.
Mogę. O. O, moje oczy, światłość.
Teraz policzymy ci.
Oddaję ci telefon.
Raz, dwa,
To mam najmniej ze wszystkich.
Licz.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
<laughs> Najbardziej nasypiłam.
Jak na dziecko patrzyła.
10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 2, 1. Dobry wynik, ale na razie najgorszy.